Jedno, co o magazynach można na pewno powiedzieć, to to, że na pewno muszą być. Muszą być to magazyny wszystkich dostępnych energii, ponieważ magazyny różnią się w sposób istotny swoimi nakładami jednostkowymi i możliwością później wykorzystania tej energii, ale również pojawiają się takie ograniczenia, jak mówimy o magazynach energii elektrycznej, to w tej chwili widać już na horyzoncie ograniczenie ilości dostępności litu, czyli mówimy, że tak naprawdę dla potrzeb tworzenia akumulatorów e-mobility zużyje całe zasoby litu, czyli tak naprawdę dla energetyki tych magazynów nie pozostanie wiele. Te magazyny energii elektrycznej będą musiały być w systemie po to, żeby stabilizować system, ale to będą magazyny krótkookresowe do naprawdę niewielkich przesunięć energii elektrycznej. Natomiast muszą powstać magazyny energii, które będą w stanie przenieść energię na przykład z okresu letniego na okres zimowy. A w tej chwili takim podstawowym elementem, sposobem magazynowania, o którym się ciągle jeszcze mówi, nie jest to jakby w 100% potwierdzone, jest wodór. A on będzie zdejmował ten taki podstawowy nadmiar ilości energii i będzie można go przesuwać o dowolnie długi okres czasu. Natomiast ta pula tych magazynów musi być różna, bo na przykład jeżeli założymy, że te systemy energetyczne będą rzeczywiście w dużej mierze oparte na źródłach pogodozależnych, to będą się pojawiały piki, które będą nieliczne, ale będą dość istotne. A podstawowy rachunek techniczno-ekonomiczny mówi, żeby takie piki zagospodarować, potrzebne są technologie tanie inwestycyjne, niekoniecznie muszą być sprawne. I na przykład bardzo fajnym uzupełnieniem tych systemów będzie magazynowanie tych nadwyżek energii elektrycznych zdejmowanych do magazynów długookresowych, a zasilanych do systemów ciepłowniczych. Te magazyny są długookresowe, potrzebne po to, że te jednostki kogeneracyjne, które też powstaną, a żeby one rzeczywiście były elastyczne, bo jeżeli popatrzymy, to mimo wszystko te magazyny krótkookresowe nie pozwalają nam na swobodną pracę jednostek kogeneracyjnych w okresie letnim, bo zapotrzebowanie na ciepło jest małe. Musi być ten mechanizm pozwalający na przesuwanie tego ciepła na inne okresy. W związku z tym cały świat w tej chwili pracuje nad magazynami i one są w tej chwili oczkiem uwagi, ile i jakich magazynów tak naprawdę powinno powstać w nowoczesnych systemach energetycznych.